Dobra, ja siemanko widzowie. <laughs> Dobra, słyszeliście o tym teamie ze stworzenia sonarii? Mam dla was nowość, tak? Moja, tak, to jest druga reklama, ale dobra. Um, widzowie, e, mam prywatny serwer, serwer, co nie? Znaczy nie na tym koncie, ale mam w planach to, że jak dołączycie na tamten team i zasubskrybujecie mnie i inne takie, to, moż, to możemy wam udostępnić prywatny serwer em, dla widzów. Od czasu do czasu będziecie mogli sobie tam z nami pograć, ze mną, z Dino i z Marcinem. No. Ale no. Będą też cza... No, no jakby... mm, Jeszcze zobaczymy, czy to, czy to będzie to od was żale- zależy. Czy będziecie chcieli widzowie, czy nie. No zobaczymy. No dobra. No.